Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie z parku Tineretului. Jak co środę jestem tutaj, znaczy ja jestem co wtorek, <laughs> Wy jak co środę obejrzycie ten film z cyklu moje właśnie jakieś opowieści na temat zdrowia, na temat produktów, które są niezdrowe, ale dzisiaj nie będę czytał żadnego składu, nie chcę tego robić. Chcę przypomnieć jedną ważną rzecz dotyczącą napojów gazowanych typu Coca-Cola, typu Pepsi. Myślę, że to jest ciekawy temat, który trzeba dyskutować, o którym trzeba mówić i o którym trzeba powtarzać i uświadamiać ludzi, jak jest. Serdecznie Was zapraszam. I właśnie co w dzisiejszym odcinku, to jak mówię, nie chcę czytać składu tych napojów. Ja już to kiedyś robiłem. Nie ma sensu do tego wracać. Ja robię ten odcinek dlatego teraz tak informacyjnie, bo widzę, co się dzieje, bo mamy lato, bo jest gorąco. U nas jest, wczoraj było trzydzieści sześć stopni. To jest po prostu piekielny upał. Nie dało się wytrzymać. I dopiero takie wyjście jakieś z Karimem, no to było rano, jak Anna poszła z nim na spacer i dopiero później późnym popołudniem, koło osiemnastej. Wcześniej nie dało się wyjść, bo jest po prostu tak gorąco. Wolałbym <laughs> naprawdę ten nasz polski klimat, żeby nie było takich upałów. Tutaj się nie da znieść tego. W domu można siedzieć, jak mamy już teraz klimatyzację, ale co jeszcze oprócz tego, bo to się wszystko wiąże z tą pogodą. To się wiąże w ten sposób, że ludzie sięgają po napoje i najczęściej jakie? Najczęściej po napoje gazowane. I między innymi są to takie jak Coca-Cola czy Pepsi, ale trzeba mówić też o jakichś innych, o Fanta, o Sprite i tak dalej. Tak jak mówię, ja nie będę czytał dzisiaj żadnego składu. Ja już to kiedyś robiłem. Nie ma sensu, żebym przytaczał ich skład. Ja chcę w tym odcinku i taki mam zamiar i taki mam cel, żeby tutaj powtarzać i uświadamiać i mówić, jak bardzo to jest niezdrowe. My byliśmy ostatnio na wsi, e, pojawił się vlog na tamtym kanale i e, jak byliśmy w domu rodziców Any, to tam leżało takie, taki napój w puszce, jakiś taki Fanta czy coś i, e, i tata Any się zapytał, bo ktoś tam go otworzył i zapytał się, to, a, a ty, Rafał, nie pijesz czegoś takiego? Ja mówię, nie, ja nie piję. <laughs> Anna powiedziała, nie, on nie pije, bo uważa, że to jest trucizna. <laughs> Anna to powtórzyła wtedy. Także no taka jest też gdzieś prawda, ja tak myślę. I wiadomo, że to jest tak, że nic się nie stanie od tego, że ktoś wypije jedną szklankę czy jedną puszkę tego.
Ale tak jak zawsze to powtarzam i będę powtarzał, w dłuższej perspektywie czasu to ma swój rezultat, to ma swój skutek. Bardzo błędne jest też myślenie, że pewne właśnie te napoje, że one są jakieś light, albo że one są zero i że one są bez cukru. To one są chyba jeszcze gorsze niż te, które mają ten cukier, które nie są te light, bo te, które są zrobione z cukrem, to one po prostu mają tego cukru za dużo, ale te, które nie mają tego cukru, one w jakiś sposób muszą być posłodzone. I czym one są słodzone? Jest taka substancja jak aspartam i ona jest bardzo trująca. To jest substancja, która jest bardzo toksyczna. To jest substancja, która w dłuższej perspektywie spożywania ona prowadzi do raka mózgu. Niestety, tak to jest. I aspartam jest o ileś razy słodszy od cukru, dlatego oni to też lubią używać, dlatego oni wpadli na taki pomysł, bo to jest biznes, bo to chodzi tylko i wyłącznie o pieniądze, bo ten aspartam jest tańszy, jest ileś razy słodszy, więc wystarczy go niewielka ilość do tego, żeby dodać do tych napojów. I oni dlatego, producenci, kochają ten aspartam, dlatego uwielbiają go dodawać, dlatego e, powstały te wszystkie napoje light czy zero, no bo on się tam znajduje, bo to jest takie proste, bo z biznesowego punktu widzenia im się to po prostu opłaca. A nikt im nie udowodni, tym firmom jak Coca-Cola czy Pepsi, że właśnie oni mogą mieć problem, jacyś ludzie, że oni zachorowali po tych napojach, bo nie jesteście w stanie tego te, tak naprawdę udowodnić. No bo jak? Ja miałem takiego kolegę, Krystian miał na imię, z którym pracowałem w mojej pierwszej pracy tutaj w Rumunii i jak przychodziłem zawsze, to on miał na stoliku, przychodził i kładł sobie taką dużą butelkę Pepsi. On miał taką ksywkę Pepsi Man, mówiliśmy na, na Krystiana, już dlatego, bo on zawsze tą Pepsi. I nawet ludzie, którzy lubili tą Pepsi, bo to nie jest też tak, że niektórzy piją to od czasu do czasu. I nawet ludzie, którzy może i to pili tą Pepsi, ale, ale jak widzieli, z jaką częstotliwością <laughs> robił to Krystian, to, to oni mu mówili: chłopie, ty, ty się wykończysz od tej Pepsi, ty nie możesz tego pić codziennie. I on codziennie te dwa litry przynosił, takie, taką wielką butlę, nie że mała buteleczka, tylko wielka butla. I on to pił przez cały dzień. Eee, no i co? I nie wiem, no, nie mam kontaktu teraz z Krystianem, nie wiem, jak się czuje. On był fajnym kolegą, bardzo dobrym kolegą był. Eee, tam jak już się z nim pracowało i jak ten, to są inne kwestie, bo może w tej pracy, którą wykonywał, to nie był najlepszy, ale mm, jako kolega, jako człowiek w ogóle był bardzo dobry, bardzo pozytywna postać. Zawsze go będę mile wspominał i nie wiem, jeżeli Krystian to oglądasz, to, to ja cię serdecznie pozdrawiam.
E, może się odezwę jakoś, co tam słychać. Mamy gdzieś tam kontakt na twarzy książce i zobaczymy. Krystian chyba już wrócił do Polski, chyba już nie pracuje tutaj, bo mam kon- miałem kontakt z jego żoną przez kiedyś tam, bo rozmawialiśmy. No i tak to jest. Także właśnie takie przyzwyczajenie do tego. Ja mam też kogoś w rodzinie, mam takiego kuzyna, który on pił Coca-Colę. On jest takim fanem Coca-Coli i on pił tą Coca-Colę codziennie też. I też te wielkie takie zgrzewki Coca-Coli kupowane w Makro czy w jakimś innym sklepie, e, żeby było taniej. <laughs> W Krakowie my lubimy tanio, bo jesteśmy centusie. I ten, i, i on kupował tę Coca-Colę. No i później słyszałem, że miał już problem jakiś z żołądkiem gastrycznym. Coś chyba zdawał sobie sprawę i, i ograniczył po prostu spożywanie tej Coca-Coli. Nie wiem, jak jest teraz, ale, ale no dobrze to nie wpływało na jego zdrowie. <laughs> Tyle wam muszę powiedzieć. Chwila przerwy. I powiedziałem, że teraz jest właśnie lato, że jest ten upał, że jest ten gorąc i że ludzie sięgają po, po coś do picia. E, ja też nie jestem idealny, bo piję te piwa. Nawet pokazuję też, jak te, te piwa, jak, jak się zachwycam nimi na, na kanale rodzinnym, gdzie już tam są takie vlogi weekendowe i tak dalej. E, ale to jest też tak, powiem wam, są jakieś przyjemności, które są zdrowsze i niezdrowsze. Wydaje mi się, że bardziej gorsze są te napoje wysoko słodzone niż już takie piwo. Wiadomo, że ono jest alkohol, z alkoholem i ten, może, może po prostu też nie, wartałoby nie, nie często sięgać. Ja też jakiś limit sobie postawiłem i to nie jest teraz tak, że ja codziennie piję piwo. W weekend po prostu i tak. Mm, ale wydaje mi się, że piwo przede wszystkim nie zawiera cukru. Tam nie ładują cukru do tego piwa. Przynajmniej jak ja czytam te etykiety, to ja nie widzę, żeby tam był cukier. Może są jakieś inne składniki, które oczywiście mogą źle wpływać na nasze zdrowie i na pewno też alkohol jako taki. Dlatego nie ma też co przesadzać. Robiłem film o alkoholu na drugim kanale, gdzie wypowiadałem się, że codzienne picie piwa to już jest alkoholizm i tak uważam. I nie ma też popa- co popadać ze skrajności w skrajność, ale jeżeli chodzi już o te napoje gazowane Coca-Cola czy Pepsi, czy jakieś Fanta, Sprite, Mountain Dew, to po prostu ja je uważam za totalne zło. Totalne zło. Dla mnie one mogą nie istnieć. One mogą nie istnieć i ja po to nie sięgnę. To nie jest tak, że ja nigdy tego nie piłem. Ja piłem te napoje <laughs> i dobrze wiem, jak one smakują, ale w pewnym momencie mojego życia zdałem sobie sprawę, że, e, że to wystarczy, że ja nie muszę po prostu po nie sięgać, że to nie jest żaden mus, że ja się mogę bez tego obejść. Ja pamiętam taką historię jako dziecko, gdzie Mój dziadek, który już nie żyje, on mnie zabierał nieraz i codziennie. Były takie Pepsi Cola w metalowych małych butelkach. Ja tak jako dziecko uwielbiałem tą Pepsi Colę. I rodzice wiedzieli, że to jest niedobre i oni mi nie, nie pozwalali tak pić tego. E, ale dziadek, dziadek, ja mówię tak, dziadek, idziemy na spacer. No idziemy na spacer, no to chodź i ten. Ja mówię, a kupisz mi Pepsi Colę? No i szliśmy i tam był taki, bo ja wtedy mieszkałem w Nowej Hucie, to nie jest Kraków, to jest Nowa Huta na, na przedmieściach. Nie no, śmieję się, żartuję. <laughs> Już tej, to jest Kraków, dobrze, ale ludzie z Krakowa mówili, że Nowa Huta to nie jest Kraków, a z Nowej Huty mówili, że jadę do Krakowa. Tak kiedyś było. Ja żyłem w tych czasach tam. I jak mieszkałem tam w Nowej Hucie jako dziecko, to on mnie zabierał, dziadek mnie zabierał i tam była taka jakaś, nie wiem, resteuracja, czy co to było, nie, nie pamiętam, to już naprawdę było dawno temu. I on mi kupował tą Pepsi, tam kupował jedną dla siebie, jedną dla mnie, tą Pepsi Cola, to się tak nazywało, Pepsi Cola, w tej szklanej małej butelce. I myśmy to pili na miejscu, o, zostawialiśmy, oddawaliśmy butelki. E, chwilę tam staliśmy sobie, czy tam usiedliśmy, nie pamiętam jak już to, to wyglądało to miejsce dokładnie, ale pamiętam i ja wtedy tak się tym zachwycałem, tak mi to po prostu smakowało, no ale byłem tylko dzieckiem i wtedy na mnie mógł mieć wpływ dziadek. A teraz wy możecie mieć wpływ na swoje dzieci, możecie im powiedzieć, co jest dobre, a co nie jest dobre. Może wtedy w przeszłości wszystkie rzeczy inaczej wyglądały. Może nawet receptura tej Pepsi-Coli była inna niż teraz. Kto wie, jak to było. Myśmy żyli wtedy w innych czasach, inaczej wszystko funkcjonowało. Ludzie byli generalnie zdrowsi. Nie słyszało się o jakimś raku. Jaki rak? To gdzieś tam jak takie jakaś baśń to była, że ktoś zachorował na jakiegoś nowotwora. A teraz? A teraz co? Teraz po prostu wszyscy. Nie ma takiej rodziny, w której by ktoś nie był chory na nowotwory. I skąd się to bierze? To się bierze ogólnie wszystko z żywności, z tego, jak nas karmią, z tego, jak produkują żywność. Kiedyś ta żywność była bardzo dobra. Zawierała, jak doktor Hubert Czerniak mówił, witaminy. O sześćdziesiąt procent więcej witamin. sześćdziesiąt procent więcej. A teraz co? sześćdziesiąt procent mniej? Jak to jest? O tym to ja mógłbym tutaj tak chodzić i gadać godzinami, ale nie na tym po prostu rzecz polega. I teraz, mimo że wcześniej jakieś inne rzeczy, powiedzmy, były też niezdrowe, ale ludzie tak nie chorowali. Ja pamiętam, jak piłem te orężady takie jako dziecko, Były orężady. Normalnie tak się to nazywało, orężada, albo orężady takie w woreczku sprzedawali na plantach w Krakowie. Taki woreczek, e, tak, z taką dziurką w tym woreczku i taką rurkę się wsadzało i się piło ten. Albo była taka pani, która sprzedawała na plantach też e, taką jakby z syfonu, taki syfon miała. I ona stała z takim wózkiem, ten syfon, i ona tam lała też tam taką orężadę, czy, czy to była woda syfonowa? Nie pamiętam. <laughs> Ale mam ten, te obrazki jeszcze gdzieś przed oczami. I wtedy ludzie to spożywali. I ja jeździłem na wieś i, i zawsze mówię, babcia, kup mi orężadę, kup mi orężadę. Ona była słodka. I co? I się to piło kiedyś. Ale tak jak mówię, czasy się zmieniły. Teraz jest za dużo wszystkiego i po prostu jesteśmy tak karmieni tym cukrem, tym wszystkim, we wszystkim, że może po prostu to już sprawia, że jest tego taki nadmiar, że teraz to szkodzi, że teraz ludzie właśnie chorują. I teraz trzeba robić wszystko, żeby się tego pozbyć, żeby ograniczyć wszystko, co zawiera ten cukier. Ja od dwa tysiące drugiego roku nie używam cukru. W ogóle nie słodzę. Jak pojechałem na puchar skoków narciarskich w Zakopanem i koledzy mi zrobili, zrobili herbatę i posłodzili, to ja zwymiotowałem, bo po prostu nie dałem rady tego wypić. I teraz też bym nie wypił coś, co jest posłodzone. To jest po prostu, dla mnie to nie smakuje. Nawet herbata, jaka jest dobra, jak ja czuję smak herbaty, jak ona jest bez cukru. Ja czuję, że piję herbatę i wtedy czuję, jaki ona ma smak. Czy jest to czarna, czy jest jakiś Earl Grey, czy jakieś, jakaś owocowa, czy nawet te pędy sosny takie, które zaparzałem i pokazywałem we vlogach. Naprawdę wtedy czuć tego smak. Także tak to wygląda, tak to jest. Wiecie co, chyba chwila przerwy, bo tam znowu słychać gościa z muchawą. Poza tym ręka mi już trochę cierpnie od trzymania tej kamery. I będę już chciał podsumować ten odcinek. Raz, że nie mam trochę czasu. Dwa, że takie już moje dłuższe tutaj wywody na ten temat. To, że ja powiedziałem, że ja to piłem, to się po prostu do tego przyznaję. I, i tak było, ale nigdy nie jest czas, nigdy nie jest czas, nigdy nie jest po prostu za późno na zmianę. Nigdy nie jest za późno. Zawsze można powiedzieć stop, zawsze można powiedzieć dosyć, nie pić tego, nie pić tego. Zrobić sobie lemoniadę zamiast tego. Jak ktoś lubi pić gazowane, to już kupić tą mineralną gazowaną. Też można sobie zrobić jakiś ten, nie wiem, no z, z jakąś limonką, z jakąś miętą, czy ten. Coś pokombinować. Nawet jak już dacie taki sok, który zrobicie wysoko słodzony, on będzie miał ten cukier, ale on nie będzie miał innych składników, e, jakichś szkodliwych, takich jak robią te napoje Coca-Cola czy Pepsi, czy jakieś inne. Nawet jak już dacie, to I to nic wam się znowu też nie stanie. Ten sok taki, ale zrobiony w domu. Nie, że jak wy kupicie jakiś sok, który ma pięć procent owoców, czy tam ten, bo są takie. Jak chodziłem do mojej pracy, tej ostatniej w drukarni, to tam pracował taki pan i, i, i on, znaczy pan, no kolega, no, on był starszy ode mnie. A teraz mogę mówić, nie wiem, pan, jak tutaj do was odpowiadam, ale i on kupował ten taki sok i on chyba ten sok był z Herbapola, czy z jakiejś innej firmy. I ja, jak ja przeczytałem kiedyś, bo zostawił butelkę i przeczytałem skład tego soku, to tam naprawdę niby sok malinowy czy wiśniowy i on miał tam znikomy procent owoców, reszta to były jakieś dodatkowe składniki plus cukier. Czegoś takiego nie kupujcie, róbcie sami soki. Jak już chcecie, żeby one były słodkie i chcecie je robić z cukrem, to je róbcie, ale nie kupujcie tego, gdzie to nie ma owoców. Gdzie to nie ma owoców, to nie ma po prostu sensu. Nie ma sensu wspierać takich producentów, którzy robią takie coś. To jest kolejna rzecz godna potępienia. Powiedzenia o tym, żeby tego nie kupować. Jak my ludzie będziemy te rzeczy bojkotować, to oni będą mieli problem. I nie pomoże to, że oni obniżą cenę. Nie pomoże. Bo jak ludzie się zbuntują, w co wątpię, żeby tak się zdarzyło, bo ciężko jest mi myśleć, że ludzie nagle pomyślą sobie, że o dobra, nie pijemy Coca-Coli, nie ten. Tutaj Rumuni, postawię kamerę, oni się trzęsą, jak widzą Coca-Colę. Uuu, tak samo jak fast foody. Uuu. Nie śmieję się z nich, ale są bardzo nieświadomi. Bardzo nieświadomi, po prostu kochają. Kochają. Wydaje mi się, że bardziej jak Polacy. Tutaj ten naród jest bardzo nieświadomy wielu rzeczy. Nieświadomy, począwszy od tego, co się dzieje w kraju, nieświadomy politycznie, nic kompletnie ich nie interesuje, a już w kwestiach zdrowia to są naprawdę tutaj nieliczni, którzy mogliby mieć jakieś racje. Ja nie pozjadałem wszystkich rozumów. Nie uważam się za takiego. Byliśmy u lekarki z Karimem, e, prywatna wizyta i lekarka się zapytała, jak e, żywimy Karima i zaczęła mówić, o, jest, niech je ciorby, niech je chleb, niech je to, niech je ten. Czyli po prostu lekarka z założenia, i to lekarz, u którego trzeba było zapłacić za wizytę prywatną, ona mówiła, że my mamy karmić Karima chlebem, mamy mu dawać to, tamto, ten, nie, żadnej refleksji, jak, jak żeby była jakaś dieta, czy ten. Spotkaliśmy wczoraj na spacerze, czy przedwczoraj, e, takie matki z dziećmi i coś tam e, one dyskutowały za mną. Ja szedłem, tylko tak słuchałem, co one mówią, bo wracałem z nimi z placu zabaw i one mówiły, że jeszcze jest za wcześnie na McDonalda. <laughs> Jedna taka powiedziała i to była babcia jednego z tych dzieci. I jeszcze jest za wcześnie. Ja wyraźnie słyszałem, co ona powiedziała. Zrozumiałem, takie rzeczy rozumiem, to są podstawowe rzeczy. I Ona użyła tego rodzaju stwierdzenia, jeszcze jest za wcześnie. Nie ma, że jeszcze. Nie ma. Albo się je McDonalda, albo się nie je McDonalda, albo się pije Coca-Colę, albo się nie pije Coca-Coli. Nie ma, czy jest za wcześnie, czy, czy nie jest. Tak to, tak to wygląda. No. Takie są moje refleksje, takie są moje przemyślenia. Was zachęcam do tego, żebyście nie pili tych napojów. Bojkotujcie Coca-Colę, bojkotujcie Pepsi, te wszystkie inne Mirindy, Fanty i tak dalej. To jest wszystko jedno i to samo. Ono oczywiście smakuje inaczej, ale tak samo szkodzi. Tak samo szkodzi. I tak jak tata Any powiedział, no ale przecież nie umrzesz od tego. A jeżeli my będziemy wszyscy tak myśleć, wychodzić z takiego założenia, no to nie będzie dobrze. Bo tak jak mówię, wypija-, wypijając szklankę Coca-Coli czy jakiegoś innego e, napoju takiego, wiadomo, że nie umrzemy. Wiadomo, że nie, ale w dłuższej perspektywie czasu, jeżeli ktoś to robi często, co to znaczy często? To znaczy nawet i raz w tygodniu, moim zdaniem, takie napoje to już jest często. To już jest za często. Jeżeli ktoś to będzie pił, to sobie nie daje szansy, odbiera sobie tą szansę na bycie zdrowym. I później są tego rodzaju efekty, o których non-stop słyszymy. Non-stop słyszymy. No albo jakieś przedwcześniejsze takie kopnięcia w kalendarze. No, wszystko ma swoją przyczynę i sami się do tego przyczyniamy każdego dnia. Dlatego dajmy sobie szansę, bądźmy bardziej świadomi. Ten film jest przypominający o tym, ponieważ mamy lato, mamy gorąc, mamy pogodę, upał, przynajmniej tutaj leje się żar z nieba i ludzie tutaj po to sięgają masowo. A jak jest w Polsce? Przyjadę niedługo, to się przekonam. <laughs> Zobaczę, jak to wygląda na ulicach polskich miast, w restauracjach i w barach. Podejrzewam, że podobnie jak tutaj. Tyle z mojej strony. Zachęcam Was do komentowania, do subskrypcji tego kanału. No i zdrowia Wam życzę przede wszystkim, dużo zdrowia, żebyście tkwili w tym zdrowiu, żebyście byli świadomi i dali sobie zawsze szansę, eliminując pewne rzeczy, eliminując pewne nawyki, eliminując pewne produkty. Tyle z mojej strony, żegnam się z Wami, no i życzę Wam wszystkiego dobrego, a zdrowia przede wszystkim. I jeszcze pierdółki zostawcie, czyli łapki w górę. Tyle w temacie. Do widzenia, miłego dnia czy też wieczoru, niezależnie kiedy oglądacie ten dzisiejszy film. Pa, pa.